Pierwszy dokument, Polityka zakupowa państwa. Wśród dwustu szesnastu stron, które dokument sobie liczy, znajdują się dwie dedykowane B I M-owi. Co istotne i co tak naprawdę nas powinno interesować, to to, że w dokumencie widnieje zapis mówiący o tym, że duże inwestycje kluczowe, strategiczne powinny być realizowane z wykorzystaniem B I M-u, jednak B I M powinien być dostosowywany tak naprawdę do potrzeb danego projektu. I wszędzie, gdzie to jest możliwe, zamawiający powinni korzystać w opisie przedmiotu zamówienia z B I M-u. Dlaczego? Dlatego, żeby w ten sposób motywować wykonawców do walczenia nie tylko ceną, ale też jakością i innowacyjnością. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku minister infrastruktury podpisał list intencyjny ze zarządem Stowarzyszenia Polski Kongres Drogowy. Na mocy tego listu intencyjnego P K D stało się instytucją doradczą dla ministra infrastruktury. Powstały trzy komitety techniczne. Dla nas z punktu widzenia B I M najbardziej interesujący jest Komitet Techniczny Cyfryzacji Drogownictwa i Budownictwa. Tenże komitet i P K D rekomendowało dla ministra dokument B I M D zero jeden, który następnie minister rekomendował do stosowania, jeśli chodzi o inwestycje drogowe. Ja osobiście jestem bardzo ciekawa, jaka będzie Państwa opinia po przeczytaniu tego dokumentu. Dokument jest dostępny pod linkami, które macie Państwo tutaj widoczne w prezentacji.